Ostatnie podrygi, już jest mróz lekki. Jutro ma być minus 7. No tak. Tu ogarnęliśmy troszeczkę. Na kompoście jak zwykle ogromne ilości chleba z miasta. Tu oczywiście przywieziona trawa z miasta. No, było jej 3 razy więcej. Myśliwi przyjechali. Teraz tak. Ogródek, no to tam jako tako. Tu jest moja przyszła grządka. O, na horyzoncie chmury śniegowe idą. Tak, bo od południa mają przyjść dzisiaj opady śniegu. Tu są świeżo posadzone niedawno czereśnie dwie. Tu następne drzewka, no jak widać. Wszystko to rośnie, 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 ładnie, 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 ładnie. Te czerwone paliki to są po to, żebym po pijaku i po nocy nie wdepnął w nic. Nasadziliśmy różnych dziwnych rzeczy. Pokupowaliśmy na promocjach teraz jesienią w mrówce. Nazbieraliśmy na dzikich ogródkach działkowych. No domek się trzyma nieźle. No nie jest super szczelny, ale nic nie szkodzi. Najważniejsze, że dzięki niemu w piwnicy jest suchutko. Założyłem na razie prowizorycznie rynny, no nie dam rady tego zrobić, jak jest temperatura ujemna. Znaczy dokończyć. Jeszcze instalacje nie są włączone. Być może go docieplę w środku przy okazji. Natomiast ciekawostka, w piwnicy jest plus 10 stopni. A na zewnątrz minus 1, minus 2. No i co my tu mamy w piwnicy? Zapas butelek z piwem. Tutaj zachowałem berberuchę. Zaczyn, że tak powiem, dokarmiłem dzisiaj drożdżusie cukrem. Tu są dynie i inne przydatne sprzęty. Tu są różne korzenie, nie korzenie, dalie i temu podobne. Najróżniejsze dziwne rzeczy. Tu są nasze ziemniaczki pod spodem w baniaku. No to takie na rozmnożenie oczywiście. Różne ciekawe odmiany. Bataty nam w tym roku się niestety nie udały. A tu są w choboku są marchewki, pietruszki, tam jakieś tam inne buraczki. No poskładałem co się dało. Sznurki, które rozwiesiłem. <laughs> Zapytać się po co? Ano po to, że zaraz to będą mięsiwa dojrzewające rozwieszone, które właśnie przywiozłem z Wrocławia. Musiałem je dodatkowo troszeczkę sparzyć, bo za długo leżały w lodówce. W temperaturze takiej 6-7 stopni.
Natarłem je jeszcze raz solą peklową i zaraz jeszcze wysmaruję przyprawami. Oczywiście one sobie to będą pięknie schły. Dlaczego? Dlatego, że w tej piwniczce już jest uruchomiona wentylacja. Automat, turbina włącza się dwa razy na dobę po 15 minut. To wystarczy w zupełności. Natlenianie chwilowo wyłączyłem automatykę. Pompę na razie zabezpieczyłem, ale też wyłączyłem automatykę. Samą studnię zabezpieczyłem styropianem sianem i paletami. No, w lodówce to oczywiście tu jest zapasik jedzonka. Nie powiem, nie powiem, tylko nie chce mi się teraz jej otwierać. No i idziemy sobie teraz, proszę Państwa, na górę. No tu będzie jeszcze docelowo kolejny regał w tej części. Tak jak tutaj jest, za drzwiami. Drzwi oczywiście zmienię, ale to po prostu muszę mieć czas na wszystko. Że tu jest wylot wentylacji. Też nie zdążyłem tego zrobić tak do końca, tak jakbym chciał, profesjonalnie, ale jest w miarę, w miarę. Woda w stawie ma się dobrze. Rybki mają się dobrze. No już nie karmię od miesiąca, bo amury liny żerują tak do temperatury 12 stopni wody. No tu jest około zera. A tutaj pochwalę się moją mięsawką. Aha. Kamera oczywiście działa. Jest na UPS-ie, więc nie ma problemu. O, tu powiesiłem balonika, ale niestety wziął i pękł. A tu jest tam niam, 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 niam. To się nadaje oczywiście już do jedzenia. Ale to jeszcze chcę poprawić do końca. No i to by było na tyle, proszę Państwa. No, jest 18 listopad i zaczyna się zima.